Dzień dobry. Dzisiaj tematem jest sianie papryczki. Oto taką długą, oto taka długa. Tu już sobie rozcięłam nasionka, przygotowałam, wybrałam nasioneczkę. O. I robię eksperyment. Znalazłam jeszcze kilka ziarek, ziarenek, nasionek z papryczki. I nie będę kiełkowała. Zobaczymy, po ilu dniach zejdzie, bo papryka wschodzi nawet do dwudziestu dnia. dwudziestu dni. I to jest papryczka czerwona, długa z Biedronki. Nie wiem, jak się nazywa. I tak, ziemię. To odłożę na chwileczkę. Ziemię wymieszałam z piaskiem do siewek i do pikowania. A zapomniałam wspomnieć, takie pojemniczki zrobiłam dziurki na spodzie. One są dosyć głębokie. Na pewno mają około dziesięć centymetrów. I zrobiłam dziurki. Popisałam. I ziemię teraz z piaskiem. Jak już zasypię tą ziemię, to spryskam wodą. Oto w ten sposób przygotowałam ziemię. Trochę ją uklepię. Akurat mam taką odpowiednią łopatkę na szerokość pojemniczka. Teraz spryskam. I oto w ten sposób sieję papryczkę rzutowo. Staram się w równych odstępach. Zaraz tu. Już moja wcześniejsza papryczka, co siałam ożarowską, to już chyba będę niedługo pikowała, bo już dostała liść, liści właściwych. Także za tydzień prawdopodobnie będę pikować.
W ten sposób. Jeszcze spryskam nasionka. W ten sposób przysypuję gdzieś tak około centymetra tej ziemi i zobaczymy, po ilu dniach ona wzejdzie, czy faktycznie dłużej to będzie. Jeszcze spryskam. Dobra. I tu już jest, tu już jest posiana papryczka długa i tylko nakryję ją folią spożywczą i trzeba codziennie wietrzyć, żeby pleśń nie powstała. A i w tej folii zrobię dziurki, oczywiście otwory, bo trzeba. Tak będzie trzymała w folii więcej wilgoci i nie będzie trzeba cały czas ją spryskiwać. A tu mam wspomniane wcześniejsze ziarenka, nasionka z papryki czerwonej, które były zbierane w zeszłym roku i bez kiełkowania je sieję teraz. Takie doświadczenie zrobię. I też sieję rzutowo. Ziemię tak samo przygotowałam jak w poprzednich. Rozsta-, roz-, ziemię na rozsadę. Ziemia wymieszana jest yy, specjalna do pikowania, do siania. Wymieszałam z piaskiem, tak trzy czwarte piasku. O, dobra, niedużo, starczy tyle. Teraz spryskam nasionka wodą. Tak, dobrze, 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 dobrze. Obficie. Przysypię ją ziemią. Papryczka wschodzi do dwudziestu dni, tak jak wcześniej wspomniałam. Ale tamte, co kiełkowałam wcześniej, wzeszły mi bardzo szybko, po niecało, niecałe dziesięciu dniach zaczęły wschodzić. Nawet wcześniej, po pięciu. Niektóre się już pokazywały. Już trochę troszeczkę przysypię.
O. Spryskam jeszcze na koniec, przykryję folią i odstawię na parapet. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.